Siema, jako jedyni w Polsce przetestujemy dwa nowe tryby. Zbiór dusz, Wojny Duchów. Najpierw przetestujemy tą grę, znaczy ten tryb. Dobra, zagrajmy z Quickiem. Zobaczmy, jak wygląda ten tryb. On chyba wejdzie za 7 dni, jeśli oglądacie, bo oglądacie to w środę, więc okej. Nie kumam trybu, ale się uczę grać ten tryb. I musimy złowić ten. Musimy wziąć takie przedmioty. Dobra, kumam. Kumam, już wiem, o co tu. Jedna dusza do zwycięstwa. Prawda? Serio łatwa gra. Serio, to jest łatwa gra. Kurde, robią przewagę. Ale nie pozwolę na to. Dobrze, wygraliśmy grę i więc fajny tryb. Ocenka 8 na 10. Teraz Wojny Duchów. To trochę to jest podobne do Siege'a. Czyli wiecie, na czym polegał ten Siege? Że mieliście takie działka i mieliście takie śrubki i musieliście robota przywołać i on podchodzi do tego działka. I to działko przy okazji obijało. Ale tak był ciekawy. Prawda? Widzicie? Nawet on zadaje obrażenia. Patrz. Widzicie? Kurde, przy okazji oni musieli tam. O kurde. Dobra. Kto umrze? Kto umrze? I tu strategiczne. Okej. Dobra. Dobra. Okej.
Dobra, weźmiemy takie dwa, takie dwie skrzynie. Ej, czemu? Czy mi się wydaje, że to jest więcej? Kurde, muszę. Kto umrze, kto umrze i trudno. Który wygra? Kurde. Dobra. Podobny do Siege'a, ale trochę <coughs> lepszy. Zaraz go ocenię po tej rundzie. Kurde, ile to będzie trwało? XD lol. Kto umrze, kto umrze i trudno. Trochę też poubijam. Ten, jak to te działko więc. Dobra. Ostateczna bitwa. Przywołano duchy. Ciekawe. Kurde, musimy trochę im pomóc. Kurde. Zauważyłem, że w trybie jest tak specjalnie. Wiecie, kurde. Kto umrze, kto umrze i trudno. Przegraliśmy, ale ocenka. Szósteczka. 6 na 10. A, dobra. A nadal jest trio showdown, ale lepszym trybem jest zbiór dusz. A więc pa.